Z okazji Międzynarodowego Dnia Kawy zapraszam Was pięknie na kawę i sernik o smaku kawy z sosem chałwowym. Będzie pysznie. Michał Bałazy, witajcie na Szlaku Smaku. Do przygotowania serniczka niezbędny będzie dobrej jakości twaróg, najlepiej już zmielony. Do tego mascarpone, odrobina mąki, jajka, chałwa, bardzo ważna rzecz, i śmietanka. O reszcie produktów przeczytacie w opisie filmu. Od czego zaczynam? Zaczynam od przygotowania robota. Będzie mi dzisiaj bardzo potrzebny. Twaróg. Kiedy wybieracie twaróg, zwróćcie uwagę, by był co najmniej dwukrotnie, najlepiej trzykrotnie zmielony i niech jest świeży. siedemset pięćdziesiąt gramów. Mascarpone dwieście pięćdziesiąt gramów. Półtorej szklanki cukru. Najlepiej, jeśli użyjecie cukru drobnego do wypieków. Cukier waniliowy, jedno opakowanie. Likier kawowy, około dwóch łyżek. No nie byłoby sernika kawowego bez kawy. Kawa rozpuszczalna, cztery solidne łyżki. Łączę w całość, ale bardzo krótko. Teraz do masy dodam cztery jajka. Kolejny raz łączę ze sobą składniki i znowu jedynie do połączenia, tak aby nie napowietrzać masy. Czekoladę gorzką łamię i umieszczam w miseczce. I teraz, kochani, można w tradycyjny sposób rozpuścić ją w kąpieli wodnej, można nieco nowocześniej, tak jak robi się to w cukierniach, w kuchence mikrofalowej. Jeżeli wybieracie tę drugą opcję, czyli w kuchence mikrofalowej, pamiętajcie, trzy razy po trzydzieści sekund, za każdym razem delikatnie mieszając czekoladę. Ok, uważajcie, bo jest bardzo ciepłe. Może nie gorące, ale ciepłe jest. Konsystencja perfekcyjna. Taką czekoladę dodaję do masy serowej. Teraz krótko, ale sprawnie. Ostatni element. Dwie łyżki mąki tortowej. Mieszam znowu tylko do połączenia.
Mamy to. Tortownicę nasmaruj masłem. Następnie obsyp bułką tartą, ale uwaga, tylko na spodzie. Ważne jest to, by nie obsypać boków, bo wtedy sernik nie poszedłby w górę, tylko osiadł i stał się zakalcem. Masę przelewam do tortownicy. Jeżeli nawet w trakcie mieszania powstały jakieś pęcherzyki powietrza, to właśnie teraz się ich pozbywam. Ok. Sernik wędruje do piekarnika sto pięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu pięciu stopni, pięćdziesiąt pięć minut. Ok, sernik gotowy, zobaczcie, idealny, równiutki, nie popękał. Bajka! Teraz musi troszkę odpocząć, a ja w międzyczasie przygotuję sos. Sos zaledwie dwóch składników, śmietanka trzydziestoprocentowa i chałwa. Ważne, aby była sezamowa. Chałwę kruszę do rondelka. Zalewam śmietanką. Zarówno śmietanka, jak i chałwa są na tyle słodkie, że nie trzeba już dodawać cukru. Ogrzewam mieszając i czekam, aż się zagotuje. W międzyczasie akurat schłodzi się sernik. Wszystko powinno być on time. Sos gotowy. A, sernik przestygł. A, myślę, że da radę. Delikatnie go odkroję. No i teraz się dowiemy całej prawdy na temat sernika. Piękny! Słuchajcie, jest bardzo delikatny. Jest świeżuteńki. Więc i ja będę bardzo delikatny przy krojeniu tego sernika, bo chciałbym wam pokazać go w pełnej doskonałości. Nieco sosu i maleńki element dekoracyjny. E voilà. Z okazji Międzynarodowego Dnia Kawy, pysznego sernika i smacznej kawusi życzę ja i cały zespół programu Na Szlaku Smaku. Miłego i pięknego dnia, kochani, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach programu. Pozdrawiam cieplutko. Cześć!